Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim tym, którzy przyjęli nasze zaproszenie na targi, które w tym wydaniu w Koninie po raz pierwszy są organizowane, gdyż dotyczą branży OZE. To są targi, które będą kojarzone, myślę, i w przyszłości, gdyż miasto Konin, gdyż region zwany Wielkopolską Wschodnią postawił na energetykę. To już określiliśmy sobie przed 3 laty. Wtedy, kiedy można powiedzieć, że rozpoczął się proces związany z transformacją naszego regionu. Ten proces trwa, choć niektórzy mówią, że rozpocznie się dopiero wtedy, kiedy będzie możliwość absorbowania środków z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Natomiast my, jako Wielkopolska Wschodnia, ten proces już kontynuujemy od 3 lat. Jesteśmy gotowi na to, aby rozpocząć działania bardzo intensywne w tym zakresie.
Bardzo nas cieszy impreza taka jak ta, która jest w bardzo świetny sposób zorganizowana. Mamy tutaj bardzo dużo wystawców, którzy wykazują wysokie zainteresowanie również naszą ofertą. Także wiemy, że tutaj jakby zakres tych działań jest dużo szerszy, będzie prowadzony jeszcze przez jakiś czas. W ramach Wielkopolskiej Doliny Energii również funkcjonuje baza ofert inwestycyjnych, z których przedsiębiorcy mogą korzystać, gdzie mogą szukać terenów inwestycyjnych pod własne przedsięwzięcia. Baza jest stale aktualizowana, także tutaj jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy częścią tego projektu.
Cieszymy się, że możemy brać udział w targach. Dzięki temu możemy być bliżej społeczności lokalnej. Możemy przedstawić tak naprawdę bardzo pozytywne cechy posiadania instalacji fotowoltaicznej. Jest to przede wszystkim oszczędność i ekologia.
Tworzymy tutaj rozwiązania związane z technologią mikrofiltracji, czyli krótko mówiąc przedłużanie życia oleju. Dzięki tej technologii nie generujemy tyle odpadów dla środowiska. No, generalnie jest to na pewno usługa, która powoduje to, że ten olej, który tą technologią możemy zatrzymać w układzie, czyli nie generujemy odpadów, jest tańszym rozwiązaniem niż zakup na przykład nowego oleju.
Firma zajmowała się na początek firmą typowo ciepłowniczą, tak? Chodziło o instalację Konserwacja budynków, instalacje ciepłownicze, węzły cieplne, projektowanie, konserwacja budynków publicznych i indywidualnych. No i później powolutku żeśmy rozszerzali tą działalność w gamę szeroką. Na dzień dzisiejszy zatrudniamy 65 osób. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Dziękujemy miastu za zaproszenie, żebyśmy mogli się pokazać.
To, co proponuje firma Sunroof, to jest wykonanie zintegrowanego dachu solarnego, czyli wykonujemy całe dachy i jednym z elementów tego dachu jest instalacja fotowoltaiczna, ale instalacja, która jest zintegrowana z połacią dachową.
Firma Ardom przede wszystkim zajmuje się montażem pomp ciepła, wentylacją, klimatyzacją, rekuperacją. Istniejemy na rynku już ponad 30 lat, mamy dosyć duże doświadczenie. Zajmujemy się rekuperacjami, montażem klimatyzacji, no i przede wszystkim teraz pompy ciepła jako źródło ekologiczne ogrzewania domów.
Drodzy Państwo, miasto Konin i Agencja Rozwoju Regionalnego w Koninie wyróżniły wystawców, którzy odznaczają się aktywnością w branży energii odnawialnej w kraju i za granicą w kategorii Wielkopolska Dolina Energii, Lider OZE 2021. Nagrodę główną otrzymuje Biomasa Partner Group.
Historyczna chwila, dla nas ogromne wyróżnienie i docenienie tego, czym nasza firma się zajmuje. W związku z czym była to dla nas ogromna przyjemność móc brać udział w danym wydarzeniu i liczymy na to, że w przyszłości będą się one powtarzać, tudzież rozwijać na skalę krajową czy też międzynarodową.
Państwo funkcjonujecie na rynku już około 10 lat, prawda? Jak to jest zdobywać tak trudny rynek?
Jest to faktycznie trudny rynek i trudna branża, natomiast rynek bardzo rozwojowy. Branża stoi przed nami otworem i daje wiele nowych możliwości, z czego staramy się korzystać jako firma. Zaczynaliśmy od wysyłek eksportowych, budowaliśmy świadomość Polaków w zakresie użytkowania peletu i cały czas naszą misją jest dbałość o to, aby podnosić świadomość wśród wszystkich naszych obywateli, jak ważna jest dbałość o nasze naturalne środowisko i o powietrze, którym oddychamy.
Jeżeli chodzi o ten region, to mogę powiedzieć, że na tle kraju to jest to obszar, który przede wszystkim jest coraz bardziej atrakcyjny dla inwestorów. Nie tylko z sektora energetyki odnawialnej. My jako PAIH oczywiście wspieramy tych inwestorów, natomiast mogę powiedzieć, że rozwój inwestycji OZE zdecydowanie wpływa na przyciąganie nowych inwestycji, na przykład z sektora elektromobilności. Jednym z argumentów właśnie oprócz rozwoju inwestycji OZE są również bardzo atrakcyjne tereny inwestycyjne, które możemy u Państwa w regionie znaleźć.
Rząd powinien pomóc, bowiem wszyscy wiemy, że te pieniądze chociażby, które przyjdą z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, będą niewystarczające. Trzeba zrobić wszystko i tutaj jest rola rządu, ażeby pojawił się również projekt kompensacyjny dla Wielkopolski Wschodniej, który uruchomi procesy inwestycyjne tak, abyśmy pozyskali więcej miejsc pracy i żeby mieszkańcy naszego regionu rezygnujący czy odchodzący siłą rzeczy z miejsc pracy energetycznych w energetyce konwencjonalnej i w firmach kooperujących z tą energetyką konwencjonalną znaleźli nowe miejsca pracy.
Widzę tutaj dużo przykładów związanych z transformacją regionu, między innymi w przedsiębiorstwie, które zaopatruje w energię elektryczną. Chodzi mi tutaj o ZEPAK, który już w tej chwili uruchomił dwa bloki na biomasę. One zostały w lipcu podłączone do polskich sieci energetycznych. Można powiedzieć, że samo miasto Konin jest pierwszym miastem, które zaopatrywane jest w zieloną energię cieplną. Więc tutaj widzę duże szanse, żeby region szybciutko tą transformację przechodził. Natomiast pamiętajmy o tym, że sprawiedliwa transformacja dotyczy również kwestii społecznych. Osoby, które pracują w sektorze wydobycia węgla brunatnego, w sektorze produkcji energii, muszą również znaleźć nowe miejsca pracy związane z tym, że następuje transformacja energetyczna. Myślę, że te przykłady, o których słyszałem podczas wizyt studyjnych, które realizujemy, gdzie prezes ZEPAK-u opowiadał o projektach, które są przygotowywane, między innymi projekt wodorowy, projekt dotyczący produkcji autobusów wodorowych, elektrolizerów, elementów, komponentów do produkcji pomp ciepła. To są dobre projekty, które już w tej chwili dają potencjalnie pół tysiąca nowych miejsc pracy, szczególnie dla osób, które w tej branży pracowały.
OZE to właściwy kierunek, jeżeli chodzi o energię elektryczną. To kierunek, który wybrała Wielkopolska Dolina Energii. Także w tych chmurach właśnie zobaczyliśmy tą nową energię, którą, mam nadzieję, będziemy widzieli w regionie coraz częściej. Dziękuję Państwu za udział w targach. Do zobaczenia za niespełna rok.